Filozofia na rowerze, odcinek trzydziesty dziewiąty. Dzisiaj trochę o architekturze, nietypowo, bo pewnie wiele, wiele z was, wielu z was się zastanawia, po co ludzie budowali takie wysokie budowle w, w historii od kilku tysięcy lat, można powiedzieć, bo w Babilonie już powstawały pierwsze zigguraty, takie wieże. Cały, cała biblijna opowieść o wieży Babel to jest właśnie prawdopodobnie relacja z budowy takiego zigguratu, która jakoś Bogu się nie spodobała. No ale też są piramidy zarówno w Ameryce Południowej, Środkowej. Są piramidy jak najbardziej w Egipcie, ale są też piramidy w Chinach. Są też bardzo strzeliste budowle w Indiach. No i oczywiście w czasach nowożytnych, od średniowiecza, a nawet trochę wcześniej, powstawały wielkie budowle strzeliste. No, ukoronowaniem oczywiście były piękne gotyckie katedry. No i pytanie się pojawia, co ludzkość widziała w tych budowlach? Czy, czy to ludzkość coś widziała, czy to ktoś, kto chciał coś przekazać tej ludzkości, miał swoje jakby powody, żeby coś takiego wznosić. Czemu to wszystko miało służyć? W zasadzie dzisiaj też budujemy bardzo duże budowle i część z nich ma uzasadnienie, taki Nowy Jork, tam gdzie jest bardzo mało miejsca, a chcemy skupić dużo instytucji, biur w jednym miejscu, no to musimy iść w górę. Wszędzie tam, gdzie jest ziemia droga, musimy iść w górę. Wszędzie tam, gdzie potrzebujemy mieć wszystko w jednym miejscu, też musimy iść w górę, żeby oszczędzić to miejsce w, w poziomie. Chociaż podróżowanie w górę wcale nie jest łatwe. Jak weźmiemy taki kilkusetpiętrowy budynek, i liczbę wind, które trzeba odwiedzić, żeby wjechać na samą górę i czas, który trzeba spędzić czekając na te windy, no to zaczyna się robić śmiesznie. Natomiast dzisiejsze budynki to też jest jakby powtórzenie tego, o co chodziło trochę budowniczym tych starożytnych budowli, bo na przykład taki Burdż Khalifa nie powstał po to, że w Dubaju jest mało miejsca, bo jest po prostu od cholery miejsca. To jest wielka pustynia. Budowa tego obiektu nastręczała problemów, były ofiary w ludziach, eksploatacja nastręcza ogromnych problemów, więc biznesowo kompletna bzdura. No ale jednak powstał. Wygląda jak wielki, no wiadomo, członek <laughs> wznoszący się ku górze, więc jest to jakieś świadectwo dominacji lub świadectwo potęgi tego, kto to wybudował, kto chciał tę potęgę pokazać swoją. Ten kalif, bo to jego burdż. No ale o tym wszystkim opowiem w kolejnym odcinku, bo dzisiaj taka tylko zapowiedź. Może ktoś będzie miał jakiś pomysł, przemyśli, coś napisze fajnego w komentarzu. Ja mam swój pomysł, właściwie dwa lub trzy uzasadnienia. Ale mnie przejechać chciał, albo ja jego. Dzisiaj sporo ludzi rozjechałem prawie. No dlatego jutro pojedziemy sobie w pola. Ja w polach łatwiej się mówi o budynkach niż w środku osiedla, gdzie tych budynków jest dużo. I się narzucają. A tam, gdzie pojedziemy jutro, będzie piękny widok na centrum Warszawy, które obfituje w sterczące wieże różnego kształtu i rozmiaru. Natomiast to będziemy jechali tyłem do niej, więc generalnie widoku nie będzie, ale tak z tej kamery, co używamy, nic by nie było widać w takiej perspektywie. Au, au, au. Oho. Dzień dobry.
Tutaj sobie jedziemy przez Ursynów, oczywiście dużo też wysokich budynków, ale też są te mniejsze. W tych mniejszych są większe mieszkania, czyli tak naprawdę status się trochę odwrócił, bo niższy budynek oznacza, że mieszkają w nim bogatsi ludzie tak naprawdę. A w tych wyższych, takich murwkowcach są mniejsze mieszkania, więc prawdopodobnie mieszkają biedniejsi. Większość mieszkań, które są wynajmowane, jest właśnie w takich budynkach powyżej siedmiu pięter w, w górę, no tam do dziesięciu, jedenastu. Są w Warszawie też wyższe oczywiście budynki mieszkalne, ale w tamtych czasach, kiedy powstawała większość tych osiedli wielkopłytowych, to była taka średnia osiem, dziesięć, dwanaście pięter. Tutaj czyste uzasadnienie ekonomiczne, że po prostu więcej ludzi się zmieści na, na mniejszej powierzchni gruntu, więc będzie taniej. No fajnie o to chodzi. No i co? I taki budynek stoi sobie, patrzysz na niego, jakie masz uczucia? Jakie byś miał uczucia, gdybyś był człowiekiem o umyśle przeciętnego człowieka z czasów średniowiecza, który rzadko widział takie konstrukcje, na przykład by przeniósł się w czasach, w czasie, stanął przed takim budynkiem, pod takim budynkiem, spojrzał w górę, no to prawdopodobnie się zdziwił. Chociaż niektórzy myślą, że nawet mógłby dostać palpitacji serca. Ale to sobie rozkminimy w następnym odcinku. A dzisiaj taka tylko zajawka. Także pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem.